Cześć, to ja, niesforny Mikołajek, wierzcie mi. Nie będzie nudno wcale, bo z paczką mą znów zbroimy coś każdego dnia, coś innego. A planów 100 mam już w głowie. O jednym z nich wam opowiem. Mikołajek, łobuziak ze mnie jest, każdy z was polubi szybko mnie, bo Mikołajek najlepszym kumplem jest.
Bliźniaki.
Jesteśmy na miejscu, chłopcy.
Cześć, Mikołaj.
Cześć, chłopaki. Wow.
Długo już masz te wrotki, moja kolej. Chyba sobie żartujesz, w samochodzie się nie liczy.
Chłopcy, przestańcie się już teraz kłócić. Przecież będziecie się razem bawić przez cały weekend.
Dobrze, ale to moje wrotki, więc mogę je wziąć wtedy, kiedy chcę. Trzeba było nie psuć moich. Głupi kłamca. Powtórz to. Kłamca?
Jeśli natychmiast nie przestaniecie, zabiorę wam te wrotki. Zrozumiano?
Mhm. Aha.
Lambert, pożyczę ci swoje, chcesz?
Chętnie, ale to on jest Lambert, a ja Roch.
Przepraszam, ciągle was mylę. Chodźmy po wrotki.
Cześć! Jesteś krewnym Mikołaja?
Tak, kuzynem.
<laughs> Jeździsz na wrotkach tak samo słabo jak on, to chyba u was rodzinne.
Chyba żartujesz. Jeżdżę 10 razy szybciej niż ty na swoim rowerku.
Chciałabym to zobaczyć.
To zobaczysz. Ścigamy się?
Z przyjemnością.
Nie zakładasz?
Nie, dzięki, wolę swoje. Niech Lambert weźmie twoje.
A gdzie on w ogóle jest?
A?
No i wygrałam. A ty skąd się tu wziąłeś?
Kto? Ja?
Niemożliwe, żebyś wygrał. Byłeś daleko za mną. Musiałeś oszukiwać. Mikołaj, przyznaj, że oszukiwał.
Nie wiem, o czym mówisz, Ludwiniu.
Jasne. Właśnie widzę, z kim trzymasz. Skoro tak, to cześć.
Masz swoje wrotki, ale ta jest zepsuta. Naprawisz ją sobie, a ja wezmę tę Mikołaja. Chyba żartujesz. Oddawaj! Ani mi się śni. Zepsułeś moje, to oddawaj te.
Przestańcie, bo tata usłyszy i je nam zabierze.
Nie oddam. Puszczaj, mówię. Nie oddam. Nie. Zepsułeś moje. Weź je sobie.
O!
Mój wazon! Kto to rzucił?
To on.
No i po naszym ostatnim wazonie.
Możemy pójść go odkupić. Dostaliśmy od naszych rodziców kieszonkowe.
Dobry pomysł, chociaż wątpię, żeby wam starczyło pieniędzy, więc weźcie to.
I dostanę z powrotem moje wrotki?
Nie, jeśli mają być powodem kłótni.
To twoja wina. Właśnie, że twoja.
Chodźcie, wiem, gdzie kupimy wazon.
Cześć, Mikołaj, cześć, chłopaki!
Cześć!
Chcecie zagrać z nami w piłkę?
Macie ochotę, chłopaki? Wazon możemy kupić potem.
Dobra, ale ty nie licz na to, że ci podam piłkę. I tak nie zamierzam grać w tej drużynie, co ty.
Poznajcie moich kuzynów, Rocha i Lamberta.
Ja jestem Lambert.
Maksencjusz, podaj!
Brawo, Euzebiuszu!
Szybko, Euzebiusz! Podaj, jestem sam! Nie, to nie on gra z tobą, tylko ja!
Ale jak to?
Gol!
Świetna robota! Brawo!
Super! Chwila, nie liczy się, to nie było fair.
Właśnie, Mikołaj ma rację.
Ale zasady gry tego nie zabraniają.
A co ty niby o tym wiesz?
Wiem, mam gwizdek i jestem sędzią.
To moja piłka, więc ja decyduję. Bramka jest unieważniona z powodu oszustwa.
Ty sam jesteś oszust.
Ja oszust?
Ej, nie zbliżaj się do mojego brata.
O, moja bułka z czekoladą, drogo mi za to zapłacisz!
Odczep się od mojego brata.
Alcest? Dawajcie, chłopaki, teraz przesadzili.
Chwila, uspokójcie się, nie ma się o co bić, nie? Gramy dalej, co?
Lepiej nam szło, zanim przyszliście, więc będziemy grać dalej, ale bez was.
Właśnie!
Zgoda, i tak odechciało mi się już grać.
Mogłeś mi nie pomagać, nie boję się Euzebiusza. Akurat zmiażdżyłby cię jednym ruchem. Zanim by mnie dotknął, poznałby moją specjalność.
Ojej!
O kurczę, w porządku, Mikołaj?
Nie, nie, w porządku. Przez was straciłem już moje wrotki, kumpli, a teraz jeszcze nos.
Przepraszam, nie chcieliśmy. Gniewasz się na nas?
Nie, ale moi kumple nieźle się wkurzyli.
Mam pomysł. Kupmy im cukierki za nasze kieszonkowe. Dobra myśl. A ty co o tym sądzisz, Mikołaju?
Znając ich, powinno zadziałać.
Bliźniaki? Wiedziałam, że coś w tym musi być.
Jesteś w samą porę. Powiedz chłopakom, że za chwilę w cukierni dostaną coś za darmo.
Załatwione.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, Rochu.
Czy zamiast cukierków mógłbym dostać bułkę z czekoladą?
Dobrze.
Nie. Dziękuję, pani Szuket. Dziękuję, Lambert.
Tak, zgadza się.
Widzisz, Mikołaj, rozróżniam twoich kuzynów.
Pomylił się, ale już go nie chciałem poprawiać. Czekaj, ty już dostałaś.
Nie, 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 mylisz ją z Ludwinią, to są bliźniaczki.
Właśnie, ja się nazywam Julcia.
Od razu poznałem, że to nie tamta. Jesteś od niej ładniejsza.
Dziękuję. Jak Ludwinia się dowie, oszaleje z zazdrości.
Cześć, jestem Alfons, brat bliźniak Alcesta. Mogę dostać cukierków?
Przestań, Alcest, poznajemy cię przecież.
Spróbować zawsze warto.
Proszę, chłopcy, tyle się należy.
Wow, sporo. Trzymaj, ty masz forsę. Wcale nie, ty ją miałeś.
W takim razie kto zapłaci?
Mikołaj, masz jeszcze ten banknot od taty?
Tata będzie wściekły, jak się dowie, że wydałem pieniądze na cukierki zamiast na wazon.
Może nie, jeśli mu wyjaśnimy.
Żartujesz, to nic nie da, nie uwierzy nam. W każdym razie mam przez was tylko same kłopoty.
Bez przesady, to nie nasza wina, że zapomnieliśmy pieniędzy.
A tym bardziej moja. Możecie wracać do siebie, bo ja nie chcę was więcej widzieć.
A? Wiesz, Mikołaj ma rację. Znowu mu się przez nas dostanie. Mam pomysł. Chodź. A? A.
O, jest i Mikołaj, wróciłeś. No więc gdzie wazon?
No, to znaczy, nie uwierzysz, ale po prostu...
Teraz ja niosę. Nie, ty przed chwilą niosłeś. Dawaj, mówię. Nie. No i widzisz, co narobiłeś? Nowy wazon zniszczony. Przez ciebie trzeba będzie kupić następny. Przeze mnie żartujesz. Popchnąłeś mnie.
Hej, uspokójcie się, przestańcie się bić.
Kłamca! Powtórz to?
Męczący są ci chłopcy, nic, tylko się biją.
Moi kuzyni okazali się całkiem fajni.
Spokój.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli Joanna Domańska, Bożena Furczyk, Hanna Kinder-Kiss, Ewa Serwa, Brygida Turowska-Szymczak, Aleksander Gawek, Mikołaj Klimek, Paweł Kołodziejski, Ireneusz Machnicki, Wojciech Machnicki, Jacek Wolszczak, Marcin Fortman. Tłumaczenie Monika Bartnicka-Gustowska.